Siemaneczko, no to nie wiem, ale jeszcze nie weszedł mój nowy film, lecz... Oj, sorki widzowie. Lecz za chwilkę wejdzie, jak widzicie, za chwilkę wejdzie nowy film. A więc tak, teraz sobie klikamy mój świat. Nie wiem, czy oglądaliście, a no tak, jeszcze się nie, jeszcze mi się nie zapisał tamten odcinek, ale nie wiem, czy ogólnie jak wstawi się ten nowy odcinek, to ogólnie ma, mam nadzieję, że nadrobicie poprzednie odcinki, bo chyba, chyba jakieś dwa dni temu, albo nie, nie pamiętam już kiedy nawet, nagrałem aż chyba sześć filmów jednego dnia, a więc to jest mega poświęcenie, wiecie. A w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować statuę... Hmm, statuę kogo, no? Pomyślmy. Statuę... A może byśmy zbudowali statuę koszulki? Jakiejś koszulki, może nie wiem, Argentyna, cokolwiek. No to może zbudujmy... Wiem co. Zbudujemy koszulkę. Hmm, jaką tu koszulkę zbudować? Kurczę, no. Dobra, zbudujemy z tego. Zbudujemy z... Pff, jak to się mówi? Z Argentyny koszulkę. Dobra. I teraz, no, Messiego na plecach nie zrobię, no bo nie wiem jak dokładnie. Dobra. Teraz, no sorki, że ogólnie mam creative'a, no ale wiecie, jeszcze tak nie lubię grać na survivalu i to jeszcze sam. To nie. O kurde, nie, nie, to musi być jeden pasek. Dobra. Znaczy, albo dobra, nie, nie będziemy tu budować. Dobra, widzowie, wiem, że to był krótki materiał, ale widzimy się za, za chwilkę.